Piosenka z lektorem w Radiu ZET czyta Stanisław Olejniczak. Claude, Ladada.
This is my last confession.
To moja ostatnia spowiedź, to są moje ostatnie słowa.
These are my derniers mots. Who do you think you are?
Za kogo ty się masz?
I know you're heartless and you're cold.
Wiem, że jesteś bez serca i zimny.
You light me up when me burn.
Rozpalasz mnie, patrz jak płonę.
Car t'as brisé mon cœur.
Bo złamałeś mi serce, tak, moje serce. Hej!
Is this the end of always?
Czy to koniec zawsze? Czy to koniec miłości?
Is it la fin d'amour? I don't know who I am.
Nie wiem, kim jestem.
On être ensemble pour toujours.
Bądźmy razem na zawsze.
Voice in my head, can't ignore.
Głos w mojej głowie, nie mogę go zignorować.
I hear your name encore, encore. Et encore.
Nie mogę go zignorować.
No matter who, it's
Słyszę twoje imię raz po raz.
oh, are we done? Est-ce que c'est tout?
Nieważne kto, zawsze jesteś ty.
If you won't let me
Och, skończyliśmy. Czy to wszystko? Jeśli nie chcesz zostać, pozwól mi odejść.
on my
I zatańczę sam.
own. La da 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 da.
La da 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 da.
Da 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 da. La da la da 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 da.
La da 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 da. La da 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 da.
I live.